Seniorzy pokochali centra handlowe. Wśród klientów coraz większy odsetek to osoby starsze. Doceniają szeroki asortyment, boją się zostać oszukani w internecie, dlatego preferują zakupy stacjonarne. Badania Inquiry Market Research pokazują, że grupa emeryci renciści to aż 20% wszystkich odwiedzających galerie handlowe. Dane GUS, seniorzy w roku 2020 stanowili 20% społeczeństwa, w roku 2030 będzie to 29%, w 2040 34%, aż w roku 2050 ponad 40%. Jak widzimy, trend jest rosnący ze względu na starzejące się społeczeństwo. Pamiętajmy, że centra handlowe to nie jest tylko miejsce zakupów. Pełnią one również funkcje społeczne, miejsce spotkań i spędzania czasu. Seniorzy nie tylko są klientami centrów handlowych, mogą również pracować w handlu oraz w gastronomii, uzupełniając w ten sposób lukę na rynku pracy.